Witajcie, moi drodzy. Wydarzenia, o których za chwilę opowiem, miały miejsce w Rudniku nad Sanem w 2009 roku. W tej historii nagle wszystko się zmienia, gdy pomiędzy dwoma młodymi osobami dochodzi do poważnej kłótni. Myślę, że nie słyszeliście jeszcze o tej historii. Zachęcam Was, moi drodzy, do zostawienia łapki w górę oraz kliknięcia subskrypcji. To dla mnie bardzo ważne. Dzięki temu rozwijacie kanał i doceniacie moją twórczość. Tymczasem zapraszam serdecznie do wysłuchania. Rudnik nad Sanem. To miasto liczy niespełna 6700 mieszkańców. Położone jest w województwie podkarpackim, w powiecie niżańskim. Miejscowość ta ma bardzo ciekawą historię. Dodam, że powstała w połowie XVI wieku. Wcześniej była to niewielka wieś o nazwie Kopki. Przebiegał tam szlak handlowy, który łączył Toruń, Sandomierz i Lwów. W 2010 roku mieszkał tutaj 18-letni wówczas Piotr. Chłopak ten nie był skory do nauki. Już kilka lat wcześniej wdawał się w bójki, a później w kradzieże. W gimnazjum potrafił sięgać po różnego rodzaju używki. Jego znajomi nie mieli do niego zbyt dużego zaufania. Piotr często oglądał w telewizji przez wiele godzin bajki o ninja. Potem, najczęściej późnym wieczorem lub nocą, wychodził z domu do pobliskiego lasu, gdzie tam naśladował postaci z kreskówek. Przy tym miał przy sobie nóż i kastetę. Niektórzy widzieli jego dziwne wyczyny. Chłopak przez długi czas wymachiwał ostrym narzędziem, ćwiczył uderzenia, robił uniki. Wyglądało to wszystko bardzo dziwnie. Z tego też powodu coraz więcej osób zaczęło się go po prostu bać. Na dodatek jego występki zaczęły być jeszcze bardziej poważne. Pobicia w celu przywłaszczenia dóbr materialnych zdarzały mu się coraz częściej. Zgrabione rzeczy czy sprzęt sprzedawał i zazwyczaj kupował sobie za to różne używki. W okolicy nie miał zbyt dobrej opinii, lecz nie mógł czuć się bezkarny. Kilka razy został zatrzymany przez policję. Jednak w takich sytuacjach podczas przesłuchania ujawniał inne osoby, które funkcjonowały w jego przestępczym kręgu. Dzięki temu szybciej wychodził na wolność i znów mógł bez oporów przede wszystkim dokonywać kradzieży. Niechętnie chodził do szkoły. Wtedy uczył się w technikum mechanicznym w owej miejscowości. Wolał siać postrach i zadawać się ze światem przestępczym. Łamanie prawa stało się dla niego czymś normalnym. Kolegował się o 2 lata od niego starszym Mateuszem. Bardziej łączyły ich nielegalne interesy niż koleżeńskie relacje.
Z reguły spotykali się w różnych odludnych miejscach, gdzie tam Piotrek sprzedawał mu skradzione sprzęty. Mateusz również całkiem dobrze na tym zarabiał. Miał swoje sposoby, aby odpowiednio to spieniężyć. Wówczas uczył się w Regionalnym Centrum Edukacji Zawodowej w Nisku. Środowisko, z którym się zadawał, nie wydawało się być bezpieczne. Przez pewien czas pracował też w Niemczech. Tam próbował nawet rozwinąć firmę budowlaną. Lecz kiedy wrócił na chwilę w rodzinne strony, poznał o kilka lat młodszą dziewczynę, w której dość szybko się zakochał. W rezultacie poświęcał jej sporo czasu, kupował drogie rzeczy, jeździli do restauracji i spędzali miło czas. Ale nie trwało to wiecznie. Mateusz wkrótce zrozumiał, że jest ona z nim tylko dla pieniędzy. Niestety, ale przez ten czas zadłużył się, głównie u znajomych. Pożyczył też 200 złotych od Piotrka. Mateusz na co dzień był towarzyską osobą. Znajomi wiedzieli o tym, że robi nielegalne interesy. Kiedy rozstał się ze swoją dziewczyną, miał już problemy finansowe. Później, gdy spotykał się z Piotrkiem, ten domagał się, aby oddał mu pożyczoną kwotę. Mateusz prosił go o cierpliwość i obiecał, że za zwłokę odda mu większą kwotę. Mimo to ich znajomość z tego powodu coraz bardziej się pogarszała. Piotrek nawet zaczął wysyłać do niego SMS-y z pogróżkami. Lecz kiedy znów miał przy sobie trochę skradzionego sprzętu, a najczęściej sprzedawał go właśnie Mateuszowi, zdecydował się ponownie z nim spotkać. Był wtorek, 12 maja 2009 roku. Około godziny 13 Mateusz wsiadł do swojego samochodu marki BMW i ruszył w stronę miejsca, w którym praktycznie zawsze dochodziło pomiędzy nimi do transakcji. Kilkanaście minut później dotarł na miejsce. Była to stara altanka myśliwska na terenie nadleśnictwa Rudnik. Piotrek już na niego czekał. Po chwili rozmowy Mateusz zorientował się, że nic dla niego nie ma. Wtedy też Piotr zdenerwował się i zaczął pytać go, kiedy wreszcie odda mu pieniądze. W odpowiedzi powiedział mu, że aktualnie nie jest w stanie mu oddać. Po tych słowach Piotr wpadł w furię. Nagle otworzył drzwi od jego samochodu i próbował wyciągnąć radio. Mateusz prędko do niego podbiegł i zaczął go odciągać. W efekcie doszło do szamotaniny. Piotr wciąż nie odpuszczał i nie zamierzał wyjść z auta.
W pewnym momencie otworzył schowek od strony pasażera, gdzie tam zauważył nóż kuchenny. Bez zastanowienia chwycił go do ręki i bez większych skrupułów zadał kilka ciosów Mateuszowi, przede wszystkim w brzuch. Chłopak w wyniku odniesionych obrażeń zaczął tracić dużo krwi. Ostatkiem sił próbował uciec na okoliczną drogę. Jednocześnie prosił Piotra, aby ten nie robił mu już więcej krzywdy. Jednak ten nie zamierzał go słuchać. Podbiegł do niego i kawałkiem swetra, który rozerwał podczas szamotaniny, zawinął wokół jego szyi i zaczął go dusić. Chwilę potem przewrócił go do pobliskiego rowu i wciąż nieustannie dusił. Przy tym dociskał jego twarz do ziemi. Po kilku minutach, kiedy upewnił się, że już nie żyje, wyszedł z rowu, pozbierał gałęzie, którymi starannie przykrył jego ciało. Następnie podszedł do jego auta, wytarł ręce i przebrał się w ubrania, które tam znalazł. Po czym pośpiesznie odpalił samochód i pojechał około 3 kilometry dalej na południowy wschód. Tam, a dokładnie w lesie, pozostawił auto. Wymontował jeszcze z niego radio i zabrał telefon komórkowy. Później, jak gdyby nigdy nic, wrócił do domu. O niczym nie powiedział swoim bliskim. Wydawał się być spokojny. Następnego dnia, czyli w środę, wstał z samego rana i poszedł do szkoły. Tymczasem rodzice Mateusza byli bardzo zmartwieni. Pytali się jego znajomych, czy przypadkiem go nie widzieli. Pojechali też do kuzynki, u której był poprzedniego dnia przed południem. Niestety nigdzie go nie było. Jeden z jego znajomych powiedział, że widział go wczoraj około godziny 13, jak przejeżdżał autem przez miasto. Więcej informacji już nie udało się im zebrać. Wypytywali wiele osób, ale bez jakiegokolwiek skutku. W czwartek z samego rana zgłosili na pobliskiej komendzie zaginięcie syna. Funkcjonariusze niemal natychmiast przystąpili do akcji poszukiwawczej. Do pomocy włączyła się również straż pożarna. Kilkanaście godzin później udało się odnaleźć porzucone auto w lesie. Po jego sprawdzeniu nic nie znaleźli. Auto było zamknięte. Wyglądało to tak, jakby po prostu je zostawił. Nie znaleziono tam ani w okolicy nic podejrzanego. Dokładne sprawdzanie terenu w promieniu kilku kilometrów nie przyniosło rezultatu. Właściwie nie było żadnego tropu. Przez ten czas bliscy Mateusza udali się do jasnowidza, który wyznał im, że ich syn nie żyje, a ciała powinni szukać w lesie. Mijały kolejne dni, a przy tym nie pojawiały się jakieś nowe fakty.
Śledczy brali pod uwagę różne hipotezy, ale mimo ciągłych poszukiwań wciąż rozkładali ręce. Rozwieszano plakaty z jego zdjęciem. Wtedy dokładnie opisywano go w następujący sposób. Mierzy 1,86 m wzrostu, waży około 80 kg, włosy krótkie, a twarz owalna. Posiada tatuaż na prawej nodze w kształcie węża oraz tatuaż na prawym barku. Jego bliscy byli przekonani, że stało się coś złego. Wciąż nie pojawiały się żadne nowe informacje. W niedzielę 24 maja, czyli 12 dni po zaginięciu, pewien mężczyzna spacerował z psem w okolicach altanki myśliwskiej, przy której spotkał się Piotrek z Mateuszem. Niedługo potem, będąc obok rowu, jego pies nagle podbiegł w miejsce, w którym było przykryte ciało. Mężczyzna podszedł tam bliżej i po chwili odkrył gałęzie. Przerażony natychmiast wezwał policję. Na miejscu pojawiło się wielu funkcjonariuszy, między innymi eksperci kryminalistyki. Śledczy jednoznacznie stwierdzili, że są to zwłoki zaginionego Mateusza. Na ciele widoczne były rany, które z początku zakwalifikowano jako postrzałowe. Dalsza sekcja miała dokładnie wskazać więcej ważnych szczegółów. W śledztwo zaangażowali się policjanci z komendy w Nisku, ale także z komendy wojewódzkiej w Rzeszowie. Przypuszczano, że mogły to być porachunki przestępcze. Okoliczni funkcjonariusze mieli już do czynienia z Mateuszem i wiedzieli, że obracał się on w podejrzanym środowisku. Jednak wyniki sekcji rzuciły na sprawę nowe światło. Okazało się, że były to rany zadane ostrym, dużym narzędziem. Na dodatek wiele wskazywało na to, że był duszony. Na jego ciele były ślady świadczące o tym, że doszło do walki. Wówczas śledczy zainteresowali się znajomymi ofiary. Zaczęli podejrzewać, że sprawca bądź sprawcy pochodzą z Rudnika lub okolic. Kilka dni później, w środę, zatrzymano pierwsze podejrzane osoby. Był wśród nich Piotr. Podczas przesłuchania nie miał zamiaru się przyznać. Liczył na to, że nikt nie udowodni mu winy. Poza tym policjanci nie mieli pewności, że to on mógł dopuścić się tego czynu. Lecz po kilku godzinach, kiedy inni mieli już potwierdzone alibi, zdecydował się przyznać. Dokładnie opisał przebieg całego zdarzenia. Tłumaczył, że bardzo się zdenerwował, kiedy Mateusz zwlekał z oddaniem 200 złotych. W wyniku tego doszło pomiędzy nimi do kłótni. Przypadkiem znalazł nóż i bez namysłu zadał mu kilka ciosów. Przyznał się do tego, że zacierał ślady i świadomie ukrył ciało gałęziami.
Następnego dnia, czyli 28 maja, odbył się pogrzeb Mateusza. Na cmentarzu pojawiło się dużo osób. Każdy był dotknięty tą tragedią. Oprócz jego bliskich i znajomych było wiele osób ze szkoły, w której się uczył, ale także wielu mieszkańców Rudnika. W piątek sąd rejonowy w Nisku podjął decyzję, aby aresztować Piotra na 3 miesiące. W kolejnych dniach zabezpieczono kilka nowych śladów, które przemawiały na jego niekorzyść. Znaleziono je przede wszystkim w samochodzie ofiary. Wciąż nie udało się ustalić, gdzie znajduje się narzędzie zbrodni. Brano również pod uwagę to, że Piotrowi mógł ktoś pomóc. Wkrótce został przebadany przez biegłych psychiatrów. Tymczasem w Rudniku krążyła plotka o tym, że został nagrany film z chwili zabójstwa. Lecz jak później się okazało, były to tylko słowa, które nie miały nic wspólnego z rzeczywistością. Na początku stycznia 2010 roku do Sądu Okręgowego w Tarnobrzegu wpłynął akt oskarżenia. Jego proces rozpoczął się niespełna miesiąc później. Wiele osób znających Piotra przed sądem wypowiadało się na jego temat w dość negatywny sposób. I tutaj przytoczę słowa jednego ze świadków. On oglądał taką bajkę o Naruto. Mógł całą dobę to oglądać w telewizorze. Tam są pokazane bajki. Piotrek potem nocami chodził z nożem i z kastetem po lesie i naśladował, wymachiwał nim, jakby ćwiczył uderzenia. Inny ze świadków opowiadał o sytuacji podczas imprezy, w której brał udział oskarżony. Wówczas, kiedy trochę wypił, powyginał widelec i nim wymachiwał. Piotr zarówno podczas pierwszego przesłuchania, jak i w trakcie procesu nie wyrażał zbyt dużej skruchy. W akcie oskarżenia zapisane również były kradzieże telefonu, jak i radia, które, jak się potem okazało, sprzedał znajomemu. Z kolei biegli psychiatrzy oraz psycholog stwierdzili, że był on poczytalny w momencie popełnianego czynu. Według ustaleń już od kilku lat zażywał narkotyki, lecz to nie miało żadnego wpływu na jego brutalną decyzję. Wiadomo, że przed ogłoszonym wyrokiem zdobył się na odwagę i przeprosił rodzinę ofiary. W mowach końcowych prokurator domagał się zastosowania wobec niego kary 15 lat pozbawienia wolności. Natomiast matka ofiary chciała, aby został skazany na dożywocie. We wtorek, 6 kwietnia 2010 roku w Sądzie Okręgowym w Tarnobrzegu zapadł wyrok. 19-letni wówczas Piotr J. usłyszał wyrok 15 lat pozbawienia wolności. Sąd zastrzegł, że będzie on miał możliwość starania się o wcześniejsze przedterminowe zwolnienie po odbyciu połowy kary, czyli po 7,5 roku.
Wyrok nie był prawomocny. Prokuratura nie miała zamiaru wnosić apelacji. Niemniej z wyrokiem stanowczo nie zgadzali się bliscy ofiary. W rezultacie matka Mateusza, która jak wspomniałem była oskarżycielem posiłkowym, złożyła apelację. Zaś obrońca oskarżonego chciał, aby zastosować wobec Piotra łagodniejszy wymiar kary. Nastąpiła apelacja. I tak kilka miesięcy później, a dokładnie 27 sierpnia 2010 roku w sądzie apelacyjnym w Rzeszowie ogłoszono wyrok. Wyrok 15 lat kary został utrzymany. Zmieniono jedynie możliwość wcześniejszego przedterminowego zwolnienia. Piotr J. będzie mógł starać się o wyjście nie po odbyciu połowy kary, lecz po 12 latach odsiadki. Wyrok jest prawomocny. To już wszystko na dziś, moi drodzy. Dajcie znać, co sądzicie o tej sprawie. Jak zawsze czekam na wasze komentarze. Proszę was również, aby w komentarzach starać się zachowywać odpowiednią kulturę. Zapraszam na Facebooka Incognito Podcast Kryminalny. Dziękuję za wysłuchanie. Jest teraz czas wakacji, więc życzę wam udanego wypoczynku. Uważajcie na siebie, moi drodzy. Do usłyszenia.